Witam Państwa serdecznie w programie z cyklu Klasyka z muszką. Jest w historii muzyki wielu kompozytorów traktowanych przez niektóre osoby wręcz z lekceważeniem. Ja z takim podejściem zupełnie się nie zgadzam. Na przykład uwielbiam muzykę Johanna Straussa, której głównym zadaniem jest wprawianie słuchaczy w miły, radosny nastrój. Wielu melomanów czeka z utęsknieniem na koncerty noworoczne filharmoników wiedeńskich, transmitowane do prawie stu krajów świata i oglądane oraz słuchane przez kilkadziesiąt milionów osób. Dyrygowali nimi tak sławni artyści jak Mehta, Abbado czy Karajan. A sala Musikverein jest przepięknie dekorowana kwiatami przywożonymi aż z włoskiego Sanremo, stolicy piosenki. Johann Strauss był twórcą muzyki rozrywkowej, w przeciwieństwie do Ryszarda Straussa, kompozytora oper i pieśni, który nie był z nim w żaden sposób rodzinnie związany. Johann Strauss ojciec miał trzech synów: Johanna, Józefa i Eduarda. Wszyscy trzej zostali muzykami, wbrew jego woli. Johann młodszy urodził się w tysiąc osiemset dwudziestym piątym roku. Miał zostać bankierem, ale w tajemnicy przed ojcem uczył się muzyki. Kiedy miał siedemnaście lat, ojciec wywołał wielki skandal. Wyszedł z domu i już nie wrócił. Związał się z młodą szwaczką, która urodziła mu siedmioro dzieci. Wtedy jednak Johann młodszy stał się wolnym człowiekiem. Założył konkurencyjną wobec ojca orkiestrę. W tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku, w czasie Wiosny Ludów, Johann młodszy wykonywał na barykadach słynną Marsyliankę i skomponował marsz rewolucyjny. A w tym samym czasie jego ojciec na dworze Habsburgów wykonywał ze swoją orkiestrą skomponowany przez siebie marsz Radetzkiego jako triumf monarchii. Jednak kilkanaście lat po śmierci ojca Johann został nadwornym cesarskim koncertmistrzem, a także dyrektorem balów. Jego sława przekroczyła Europę i trafiła aż za ocean. Słynny kompozytor operowy Ryszard Wagner grywał sobie dla przyjemności walce Johanna Straussa, a inny słynny kompozytor Johannes Brahms z przyjemnością dał się sfotografować z Johannem Straussem. Został nazwany królem walca. Był niesamowicie pracowity, pisał wszędzie i na wszystkim, nawet na mankietach własnej koszuli.
Oprócz dzieł muzyczno-scenicznych stworzył prawie pięćset krótkich utworów, głównie walców i polek, wykonywanych do dziś na całym świecie. Oczywiście najsłynniejszy jest walc Nad pięknym modrym Dunajem, który został stworzony dla męskiego towarzystwa śpiewaczego, ale Johann Strauss postawił wtedy jeden warunek, że stworzy muzykę, nada tytuł, ale tekst zostanie napisany dopiero po skomponowaniu utworu. I tak się też stało. Pierwsze wykonanie nie było zbyt dużym sukcesem, ale później zmieniono tekst i już wykonywano w innej wersji, a tak naprawdę największe powodzenie ma ten walc w wersji instrumentalnej. Do historycznego wydarzenia doszło w amerykańskim Bostonie podczas Światowego Jubileuszu Pokoju i Międzynarodowego Festiwalu Muzycznego, na który został zaproszony Johann Strauss. Wykonał walc Nad pięknym modrym Dunajem z udziałem dwudziestu tysięcy chórzystów, kilku tysięcy instrumentalistów i stu asystentów dyrygenta. Ale myślę, że był to trochę przerost formy nad treścią. Z tej okazji Johann Strauss skomponował także walc jubileuszowy. Pierwsza żona Johanna, śpiewaczka operowa, poznała go z dyrektorem słynnego Theater an der Wien i tak Johann zaczął komponować operetki, z których najsłynniejsze to Zemsta nietoperza i Baron Cygański, wykonywane do dziś z wielkim powodzeniem w teatrach operowych i muzycznych całego świata. Po śmierci Henrietty ożenił się z pewną aktorką, która po kilku latach od niego odeszła. Wtedy związał się z piękną Żydówką, wdową po bankierze, ale nie otrzymał katolickiego rozwodu. W związku z tym zrzekł się austriackiego obywatelstwa, wyjechał do Siedmiogrodu, przeszedł na protestantyzm i wtedy ożenił się z ukochaną Adelą. Przez całe życie Johann Strauss był atakowany albo lekceważony przez poważnych krytyków. Dlatego postanowił napisać operę. Niestety rycerz Pazman okazał się totalną klapą. Dla potomnych Johann Strauss pozostał królem walca i mistrzem wiedeńskiej operetki, ze skrzypcami i smyczkiem w dłoni, jak na pomniku w miejskim parku w stolicy Austrii.